15 zeta. Mam PaySafe kartę za 20. Ale nie wiem w sumie, czy kupić to, czy Galę Fame MMA. Nie wiem, jak możecie, to mi doradźcie mniej więcej. Dzisiaj z kolegą z mojej szkoły będę grać, z Pawłem. Nazwiska nie podam, żeby nie było lipy, nie chcę mieć. A live tak myślę potrwa gdzieś do 16, no albo 17, nie wiem. Dobra, w sumie będzie mnie stać na jakiegoś skina za 800 widolców. Patrzyłem w sklepie na Fortnite Polska, ale nie pamiętam, jakie skiny były. I była aktualizacja dzisiaj, która... Dobra, wyciszam dzwonek, czekajcie. Była aktualizacja, która optymalizację gry zwiększyła, optymalizację. Czyli teoretycznie, prawdopodobnie nie powinno być takich lagów. Mamy jeszcze questy będziemy robili w sumie. A to z kolegą właśnie z klasy. Jeśli oczywiście jest ktoś chętny do też zagrania, to pisać, no nie? Pisać, pisać. Tropical jakiś. O, nowy zestaw jest. Ale ja powiem wam tak, dla dwóch skinów nie wiem, czy opyla. Ta typiara taka. O, jedna osoba na live'ie. Ta Valkyria niebieska mi się bardziej podoba. A no, ogar wojny ogólnie. Teraz ogar magmy. On mi się bardziej podoba niż zwykły, dla jednego skina nie będę kupywać tego starteru. Plecak też jest fajny, te skrzydła. Ta peleryna tak trochę mniej mi się podoba. No i Frostwing magmowy też spoko dosyć, ale jak mówię, dla lotni i plecaków oraz jednego skina mi się nie opyla kupywać. Chyba że sobie kupię, ale nie wiem. Bo właśnie mi się ta Walkiria w ogóle nie podoba. Brzydka jest. Czytam.
O, elo. O, pierwszy to jest reaktywny, pierwszy reaktywny skin. Pierwszy. Animowany, no właśnie, magma taka. Spoko dosyć, muszę przyznać. No. Ale 700 fałdolców, no to... No, trochę za drogo niestety, no tak. Tańszy jakby był to jeszcze. Kurde, ludzie. Nie wiem, czy nie iść na ratowanie i pozbierać na tego skina, bo jest tryhardowy dosyć, fajny taki. Ta typiara też jest spoko. No dosyć w sumie nawet spoko, typo też taki. Plecak właśnie ma fajny ta typiara. Taki oki baseballowy. Tego Izaka nie polecam. Fortuna fajna, ale za droga. No i to jest też mega lotnia opłacalna i fajna. Tańce jak tańce. To jest nawet dosyć spoko. No i dźwięki kilofa trochę głupie, ale fajny, tani i chudy. Dobra, zaraz sobie kupię starter. Teraz tak, dobra, tutaj zastąpimy wyzwanie. Dobra. I wyzwanie tygodnia piątego. Broń z lunetą. Dobra, spoko. Porobimy trochę właśnie tych questów. A, easy w sumie nawet są, no. Dobra, a wejdźmy jeszcze w sumie może na tryb kreatywny. I sprawdźmy mapy, jakie są nowe. O, strzelnica jakaś teraz dali nową w tej aktualizacji. No ciekawe, ciekawe. Dobra, teraz będzie pakiecik kupywany. Kurde, nie wiem, zastanowię się jeszcze, czy kupić tego skina. Właśnie tryhardowy, taki z hełmem, fajny. No mi się dosyć podoba. Dobra, jak to zaraz będzie trenowane, aimowanko.
Trochę 90 pokręcę. I będzie spoko zaraz. Chyba nie ma nowych mapek. Stare są, kurde. To myślałem po obrazkach, że nowe, trudno. Czekajcie, mroźna forteca to nie. Dobra, wyspa, obojętnie jaka. Aj, 20 pingu, 28. Ej, rzeczywiście, no, poprawili optymalizację gry. Szczerze? O nie, już 90 pingu, dobra. Zmieniam zdanie, przykro mi, ale zmieniam zdanie. Chociaż nie, no, spada ping, widać. To może też przez to w sumie, że jest tutaj za dużo tych drzew, kamieni. Dobra, właśnie pousuwajmy sobie te kilka rzeczy. 4 komentarze nagle, lol. Ta, dzięki, fajny ekran, nice. Ratowanie świata, tak, mam ratowanie i będę zbierać fałdolce dzisiaj na nim. Na skina z batla. Dobra, wszystkiego nie chce mi się usuwać. No, jak mówisz, że wczoraj zacząłeś, to spoko, może nawet dam ci jakieś bronie za darmo. Ale mega długo nie będę grać na ratowaniu. Krótko będę. Odwiec, a dobra. Triantropia, o. No. Tak się da grać. Aj, nie pykło mi, też laga miałem. Dobra. 90. Podłoga, schody, ściana. Tak się gra w tą grę. Schody, schody, rampa, rampa. No coś mi nie pykło. Aj, trochę lagi mam, szczerze. O dobra. I hycelek. Dobra, nie pykło, od razu kliknąłem. I tak się gra w tą grę, a nie.
Co, nie pykło czy jak? Dobra, nie wiem w sumie. Wiu, wiu. Wow, budowa wjeżdża. Czy tam? Ta, no będzie grane normalnie. Tylko nie wiem kiedy, ale na pewno będzie grane na telefonie kiedyś. Miałem gdzieś odcinek na fonie do zmontowania, ale nie zmontowałem i nie wsadziłem. Nick masz w lewym górnym rogu. A właśnie, Pawła Wintera miałem zaprosić. Czy tam? <laughs> Ta, łatwo, no. Kurde, no nierozgrzany jestem. Lipa, lipa. A zaraz, właśnie, bo niby tą strzelnicę dali Epic Games, a nie wiem, nie widzę. Sprawdzę, gdzie to jest. Strzelnica, strzelnica. Strzelnica. No nie widzę, nie widać nic strzelnicy żadnej. Nie wiem, gdzie ta niby strzelnica. Trudno. Tutaj tak samo nie ma. No nie ma strzelnicy, nie wiem. Kłamczuchy z Epic Games. Telefon, nie wiem, jakiś HTC. Nawet w miarę spoko, nie laguje. Czy tam? Aha, nie ma jeszcze tej strzelnicy, dobra, fajnie. To nieźle, myślałem, że już. Dobra, nie, mam ustawienia za wolne, muszę sobie zwiększyć. Tak grać nie mogę w tą grę.
Kurde, 50, dobra. O. Tak się teraz może będzie dało grać. No już coś innego, tak, teraz szybciej o wiele. Ta, no mam Brawl Stars, ale nie gram aż tak mega. Ale czasem jak nie gram na konsoli, to właśnie odpalam Brawl Starsy, jajo. Starsy. Czy tam, Aha, spoko, spoko. Dobra, jeszcze patrzajcie, wy tak nie umiecie zmyłki. Piu, piu. Piu. I 90. Umiecie tak? Nie, nie umiecie. S-boy. Easy peasy, lemon squeezy. Czy tam? Ustawienia sterowania, no to zaraz pokażę wszystko. H 2000 pucharków, spoko. Dobra, ustawienie mam na budowniczym Pro. Martwa strefa 30 i tu i tu. Triantanopia na 10. To i tako. Tu niby aktywacja przycisku tego czatu głosowego przyciskiem, ale nie wiem jakim przyciskiem, więc włączę to. Tutaj full jasność. W interfejsie wszystko mam włączone, tylko klawisze mapy i plecaka, bo mi, no, niepotrzebne. I tutaj nie gram na myszce i klawiaturze, mam gdzieś, ale nie gram, wolę na padzie. Tutaj 650 i tutaj. I tutaj 242. W sumie ze snajperki jestem dobry, to sobie zwiększę trochę. Tutaj na fullu na budowaniu. Odwrócenie widoku nie. Tryb anonimowy włączony, bo słyszałem, że lagi są podobno. Nie wiem, w sumie to włączone. Tu wyłączone, włączone. Zaraz. Dobra. Tutaj wyłączone. Tutaj włączone. No ogólnie mam takie właśnie No już od dawna mam takie ustawienia i mi się dobrze właśnie gra z nimi. Wspomaganie miałem ostatnio włączone, ale wczoraj włączyłem. Co jeszcze? W trybie edycji to wyłączyłem, bo to przeszkadzało mega. Turbobudowanie tak, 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 tak. No i wszystko. A automatyczne otwieranie drzwi, tego nie polecam akurat. Tego też nie. Tutaj, że jak na przykład bandaże, to mi od razu po prawej weźmie. Budowniczy pro od razu. No, takie mam normalnie ustawienia. 30 pingów, w końcu Epic Games naprawiło ping na konsolach. Wiu, wiu. 180. Dobra, ja na chwilę zakończę live'a, bo będę musiał PaySafe Carda wpisać, kolegę zaprosić. Albo w sumie nie wiem. Dobra, kolegę później może. Teraz PaySafe Carda, normalnie. Ja nie wiem, właśnie, bo jak jesteście na live'ie, weźcie mi doradźcie, co się kupić, Galę Fame MMA 3 czy starter do Fortnite'a? Nie wiem, jakbym miał starter, to bym miał skina, malowanie, plecak i bym mógł mieć jeszcze jednego skina. A Gala Fame MMA nie wiem, czy bo w sumie będą powtórki, nie wiem, nie wiem. Niby na żywo, ale no nie wiem.
Czy się opyla? Kurde. Dobra, nie, chyba kupuję starter, no. Dobra, no starter, o wiele lepiej będzie. Bardziej opłacalne to jest. Wy macie chyba teraz cenzurę pewnie. Więc, no. Dobra, to 20, 40. Dobra, za 20, tak. A i napiszę coś teraz na czacie. Czy mnie słychać w ogóle teraz, czy nie? Nie, kolega mnie zaprasza do znajomych i ciągle mnie usuwa, nie? No to jest serio. To jest mega głupie, że będę akceptować, bo znowu zaprosi. Dobra.
O,
No, no. A po co ty mnie ciągle usuwasz ze znajomych? Bo ja nie będę akceptować.
Automatyczny błąd PlayStation.
Aha.
Aktualizacja wczoraj była specjalnie na to, bo mi pół znajomych wywaliło.
Aha.
Przecież wczoraj była systemu.
Mhm. A buka jabuka.
Tego.
A.
I co w szkole?
No, tak sobie, dobrze.
W czwartek idę już.
Mhm.
A ty do kościoła w poniedziałek idziesz?
No, bo raczej pójdę, ale nie wiem.
Ja idę.
Hmm. Fajny ten starter.
O, widzę. Masz.
Wiju, wiju. Dobra, live'a zakończę. Wiju, wiju.